Pewien mądry doktor, którego tutaj macie na zdjęciu, to jest chirurg onkolog, jest wykładowcą na Uniwersytecie w Yale i w New Haven, tam pracuje w tej klinice. I on mówi coś takiego, że o sobie: jestem mistykiem, ale mimo to, że jestem, nie mimo to, że jestem chirurgiem, tylko właśnie dlatego, że nim jestem. Czyli jestem mistykiem nie mimo to, że jestem chirurgiem, ale właśnie dlatego, że nim jestem. Codziennie oglądam cuda. Ciało wie lepiej niż ja. Ja nie wiem, dlaczego rany się goją i jak działa anestezja. Tak naprawdę nikt tego nie wie. No i znów pewnie <laughs> człowiek ma rację. Otóż na pewno jesteśmy znakomicie wyposażeni i przygotowani do życia jak najbardziej pełnego. Mamy wszystko, co potrzebne nam jest do realizacji najśmielszych planów. Bywa tak, że ograniczenie fizjologiczne sprzyja nieprawdopodobnemu rozwojowi, rozwojowi psychicznemu, no a także tak, że defekt, powiedzmy, fizjologiczny nie stanowi przeszkody w realizacji marzeń, które gdzieś tam w człowieku się rodzą, powstają. Angielskie porzekadło mówi: licz swoje błogosławieństwa, zobacz, ile darów otrzymałeś, jak wielka siła tkwi w samym ludzkim organizmie. Ja często zachęcam do tej wdzięczności, często zachęcam do spisywania, jak niektóre osoby wiedzą i robią to tego, za co powinny być wdzięczne, bo rzeczywiście no, nasze ciało dokonuje rzeczy zupełnie niezwykłych. Niemal każdy człowiek potrafi szybko biegać, wysoko skakać, celnie rzucać, znakomicie pływać czy wykonywać najwymyślniejsze ruchy. Nasze mięśnie, układ kostny i pozostałe układy są do tego po prostu wyraźnie przystosowane. Fascynujące jest także to, że robimy to coraz lepiej, szybciej, wyżej, dalej, pokonując coraz większe stopnie trudności. Jesteśmy silni i zbudowani tak, że jeżeli tylko we właściwy sposób dotrzemy do swojego potencjału, możemy rzeczywiście czerpać z niego absolutnie bez ograniczeń. Wszyscy mamy jakieś talenty czy wyjątkowe zdolności. Trzeba to tylko w sobie odkryć i pielęgnować. A dzięki temu każde zrodzone w duszy marzenie ma szansę na realizację.
Przy tym wszystkim wygląd zewnętrzny, czy nawet stan zdrowia nie jest wyznacznikiem naszych możliwości. Myślę, że wielokrotnie każdy z nas się o tym przekonał, jeżeli nie na swoim przykładzie, to na przykładzie osób, które no, chociażby gdzieś w mediach można zobaczyć. Nasz organizm wraz z całą fizjologią ma służyć człowiekowi, który jest obdarzony rozumem i wolą. I, i tutaj, tak jak już powiedziałam, jakiekolwiek pragnienie powstało, by w duchowym wymiarze ciało posłusznie będzie, będzie wykonywać jego wolę. I taki przykład chciałam podać takiej właśnie nieograniczonej możliwości ludzkiego ciała. To jest dziewczyna o imieniu Wilma, nazwisku Rudolf. Przyszła na świat w biednej rodzinie, urodziła się bardzo słaba i, i długo, długo przed czasem. W wyniku choroby w wieku czterech lat znalazłam informację, że chorowała na polio. Doznała paraliżu lewej nogi, którą włożono jej w metalową szynę. Wierząc w słowa swojej matki, że może ze swoim życiem zrobić wszystko, czego pragnie, w wieku lat dziewięciu zdjęła szynę i postanowiła być najlepszą biegaczką na świecie. W wieku lat trzynastu wzięła udział w pierwszym wyścigu. Przybiegła wprawdzie ostatnia, mając znacznie gorszy czas niż, niż dziewczynka, która przybiegła przed nią. Natomiast brała udział w każdym wyścigu i zawsze przybiegała na samym końcu. Wszyscy prosili ją, by dała sobie spokój. Jednak przyszedł dzień, w którym przybiegła jako przedostatnia, a potem dzień, w którym wygrała wyścig. Od tej chwili wygrywała już wszystkie, w których wzięła udział. Zaczęła studiować i, i, i tam na studiach poznała swojego trenera, spotkała swojego trenera, zobaczył w niej nieugiętego ducha zwycięstwa, naturalny talent do biegania. Wytrenował tak dobrze, że zakwalifikowała się do drużyny lekkoatletycznej U S A na olimpiadę w sześćdziesiątym roku. Jako pierwsza histori- w historii kobieta zdobyła trzy złote medale w czasie jednej olimpiady. Co zadecydowało o sukcesie Wilmy? No na pewno wierność jej pragnieniu i, i wiara w słowa matki, która powiedziała, że niezależnie od nogi i szyny, którą Wilma nosi, może zrobić ze swoim życiem wszystko, no, czegokolwiek zapragnie.
Powiedziała jej, że to, czego potrzebuje, to wiara, wytrwałość w działaniu, odwaga i nieugięty duch. Lekarze mówili, że nigdy nie będę mogła chodzić. Matka powiedziała mi, że będę. Zdecydowałam, że uwierzę matce. No, jest to jeden z przykładów, wielu przykładów, myślę, że bardzo wielu przykładów, które pokazują, że, że, że te słabości fizyczne możemy pokonać. Tak pewnie się zastanawiacie, co niektórzy, <laughs> którzy są na moich innych spotkaniach, czy mnie się nie pomyliło, czy to nie jakaś motywacja. Nie, nie. Spotkanie poświęcone superżywności, zaraz do tego dojdziemy, a, a ten wstęp ma oczywiście sens. Ale to jeszcze nie koniec zachwytu mojego i mam nadzieję, że Wam się udzieli nad, nad tym, co potrafi organizm człowieka. Zazwyczaj przychodzimy na świat w pełni przygotowani do zbierania informacji o tym, co nas otacza, do przetwarzania tych informacji, do właściwej akcji. Mamy pięć no, niezwykle precyzyjnie działających zmysłów, które nie tylko dostarczają nam wrażeń, ale jednocześnie sprawiają, że jesteśmy w stanie nazwać to, co spostrzegamy i odnieść wartość tych spostrzeżeń do tego, czego doświadczamy. Nie tylko czujemy przedmioty, ale także potrafimy za pomocą dotyku określić, co to jest. Więcej, dotykanie pewnych przedmiotów sprawia nam przyjemność albo nie. Dzięki zmysłowi dotyku i istnieniu wewnętrznych receptorów bólowych jesteśmy w stanie odczuć ból, który jest sygnałem zagrożenia dla nas. Informacją, że coś niedobrego dzieje się z naszym ciałem, że zaburzona została równowaga. Z kolei zmysł wzroku nie tylko dostarcza nam wrażeń, ale także informuje nas o tym, co dzieje się wokół nas, tak abyśmy mogli działać najbezpieczniej i najskuteczniej. Oczy i połączone z nimi obszary mózgowe dostarczają nam też wspaniałych przeżyć estetycznych, przekazują obrazy, które zachwycają nas albo nami wstrząsają. Słuch, kolejny zmysł, również pełni rolę informatora, wspomaga, kieruje, ostrzega. Może być przekaźnikiem muzyki, śpiewu, ale na przykład i szumu morskich fal, no, które to kompozycje można by tak rzec są dla ludzi sporą przyjemnością. Może dostarczać nieprzyjemnych czy przyjemnie kojarzących się dźwięków, jest no, i takim istotnym odbiorcą ludzkiej mowy, cudownego daru przekazywania nie tylko informacji, ale także refleksji, uczuć, no, czy opinii. Zmysł równowagi z kolei informuje nas o położeniu naszego ciała, co sprawia, że podejmujemy działanie, kiedy przyjęta postawa jest dla nas na przykład ryzykowna. I w zasadzie fascynujący jest niemal każdy fragment ludzkiego organizmu. Zostaliśmy stworzeni tak, aby nie było łatwo nas zniszczyć, abyśmy zdolni do przystosowania się do niemal każdych warunków. No jeżeli nie za pomocą ciała, to, to umysłu. Taki organ jak skóra, najrozleglejszy, liczący około dwudziestu tysięcy centymetrów kwadratowych powierzchni, pokrywający całe nasze ciało, nawet gałki oczne, wydziela substancję tłuszczową i enzymy, które chronią ją przed wysuszeniem i bakteriami. Jej zdolności regeneracyjne są powszechnie znane i właściwie tak powszechnie, że w zasadzie przyzwyczailiśmy się, że są dla nas czymś zupełnie normalnym. Myślę chociażby o ogojeniu się ran. Trzeba rzeczywiście głębokich lub rozległych ran, aby pozostały po nich duże blizny. Tu muszę pocieszyć dziewczyny, że kobieta ma <laughs> większe jeszcze zdolności regeneracyjne niż mężczyzna. No pewnie jest to związane z tym, że ma zdolność poczęcia i urodzenia dziecka. Powszechnie znane są uzdrowienia, wyleczenia czy odmłodzenia kobiet spodziewających się właśnie potomstwa. I organizm swojej takiej niezwykłej mądrości przygotowuje w ten sposób przyszłą matkę do czekającą jej, do czekającej jej roli. Słuchajcie, są zmysły i jest mózg. Mózg, niesamowity mózg. Mózg budzi no, chyba największy zachwyt zarówno badaczy, jak i, i, i laików. To jest zupełnie nie, nie, niewiarygodnie skomplikowanym mechanizmem i, i, i zupełnie niezwykłym. Można by na ten temat mówić bardzo, bardzo dużo. Myślę, że na podstawie tego tylko, co powiedziałam, jakiegoś e, takiej, takiej odrobiny tylko, jakiegoś takiego wycinka, e, jakiegoś takiego spojrzenia e, na, na to, jaką doskonałością <laughs> rzeczywiście jesteśmy i, i dlaczego Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że myślę, że skoro jesteśmy tak, czymś tak doskonałym, to powinniśmy i odżywiać się najlepiej jak potrafimy. Mam nadzieję, że, że przyznacie mi w tym względzie rację. Co możemy kupić w sklepach typowych, no to mówić Wam akurat nie muszę. Z tego, co zostało tu powiedziane, no wynika, że z całych sił warto wspierać swój organizm, żeby dać mu możliwość funkcjonowania w takim wymiarze, dla jakiego można by powiedzieć został zaprogramowany. Żeby było to możliwe, powinniśmy wziąć sobie do serca i zatrzymać no, na zawsze najlepiej to, co całe już wieki temu powiedział Hipokrates. Wasze pokarmy winny być waszymi lekami, a leki waszymi pokarmami. W takim razie gdzie i czego szukać, żeby dać ciału swojemu to, czego rzeczywiście najbardziej potrzebuje? Jako że problem jest to powszechny, dzisiejsze spotkanie właśnie zdecydowałam się poświęcić superżywności. Wprowadzeniem do tego, o czym dzisiaj będę jeszcze mówić, niech będzie Hipokrates, bardzo mądry człowiek, ale teraz wypowiedź współczesnej angielskiej dietetyczki, osoby, której pacjentami jest wiele znamienitości całego świata, między innymi gwiazdy filmowe, ale te prawdziwe, <laughs> nieoszukane, sportowcy, olimpijczycy, a także rodzina królewska.